Witam moi drodzy w kolejnym filmiku paznokciowym. Dzisiaj zaproponuję Wam stylizację bardzo cukierkową i taką walentynkową, składającą się z 5 wzorków. Na każdym paznokciu będzie coś innego. Także jeżeli jesteście ciekawi, co ja dzisiaj wymyślę, to zapraszam do oglądania.
Standardowo dzisiaj będę robić manicure hybrydowy na moich naturalnych paznokciach. Jako bazy użyłam dziś Ultra Strong z Indigo. Widzicie, już wszystkie paznokcie mam nią pokryte, więc przechodzimy do malowania kolorami. Jasnoróżowym kolorem będę pokrywać paznokieć na kciuku i tak jak zwykle z hybrydami zaczynamy od nałożenia pierwszej warstwy, utwardzamy w lampie, druga warstwa, utwardzamy w lampie. Sięgam po ciemniejszy róż, taki bardziej soczysty, który będzie mi potrzebny do zrobienia wzoru na tym paznokciu. Nakładam kroplę lakieru do mojego pojemniczka. Wy, jeżeli nie macie czegoś takiego, to użyjcie zwykłej folii aluminiowej. Oprócz tego będę się posługiwała sondami do zdobień paznokci, które są zakończone różnymi wielkościami kulek. Jeżeli ich też nie macie w domu, to wykorzystajcie końcówkę długopisu czy zwykłej wsówki. Teraz delikatnie odsunęłam rękawiczkę, aby moje serduszka na dwóch paznokciach były w miarę symetryczne. I tak jak widzicie, stawiam dwie kropki na samym końcu paznokcia, później je łączę i zaostrzam na samym końcu, aby powstało takie właśnie fajne serduszko. Myślę, że to jest dobra opcja na wykorzystanie kształtu paznokcia, jaki akurat dzisiaj mam. Mam ostro zakończone, więc to serduszko ładnie mi się ze wszystkim komponuje. Jak gotowe, to oczywiście utwardzam w lampie i pokrywam cały ten paznokieć topem. Przechodzę do drugiego paznokcia i będzie mi potrzebny do tego biały lakier. Pokrywam nim paznokcia w całości. Robię oczywiście dwie warstwy, utwardzając każdą w lampie i przechodzimy do zdobienia. Potrzebna mi będzie kropla jasnego różu, tego samego koloru, co wcześniej używałam. Nakładam do mojego pojemnika, chwytam za sondę i zaczynam rysować serduszko. Zaczynam od dwóch kropek, mniej więcej na połowie długości paznokcia.
Wszystko widzicie w filmiku, więc nie będę na siłę teraz gadać. Po prostu łączymy te krople, tworząc takie ładne serce razem z końcówką naszego paznokcia. Jeżeli już mamy zarysowane te dwa brzuszki serca, to po prostu pędzelkiem możemy to serce wypełnić kolorem. Utwardzamy w lampie i przechodzimy do ciemniejszego różu. Tym kolorem robimy to samo co poprzednim, tylko że już to nasze serduszko jest delikatnie mniejsze. Widzicie, zsunęłam troszkę rękawiczkę z prawej dłoni, a to dlatego, żeby złapać symetrię między palcem w lewej i w prawej. Zaczynamy od dwóch kropek, później je łączymy i wypełniamy kolorem, utwardzamy w lampie i nakładamy top. Ten paznokieć również gotowy. Przeskakuję do mojego maluszka i ten paznokieć będę pokrywała jasnym różem. Oczywiście dwie warstwy utwardzam i potrzebuję krople białego lakieru, także uzupełniam mój plastikowy pojemniczek. Jak gotowe, to biorę do ręki sondę i zaczynam na tym moim paznokciu robić ciemnym różem kropki. Oczywiście mogłabym ten paznokieć ozdobić w mnóstwo maleńkich serduszek, ale i tak tych serc dzisiaj u mnie na paznokciach jest dużo, więc dlatego wybrałam właśnie kropki. Myślę, że mimo wszystko fajnie pasują do tej stylizacji. Jak już mamy paznokieć pokryty w ciemnych, różowych kropkach, utwardzamy je, a później już taką mniejszą kulką z sondy nabieram troszkę białego lakieru i tak jakby w środek tych różowych wstawiam białe kropki. To doda im takiego fajnego efektu trójwymiarowego. Jeżeli już wszystkie ciemnoróżowe kropki zostały wypełnione, no to utwardzamy to w lampie i pokrywamy topem. Ten paznokieć również gotowy. Już przedostatni wolny paznokieć pokrywam dwoma warstwami ciemnego różu. Oczywiście każdą utwardzam w lampie. Jeżeli chodzi o zdobienie tego paznokcia, to ja za chwilę będę ręcznie malowała napis Love. Natomiast jeżeli nie mamy talentu, zdolności manualnych, aby to wykonać, to polecam Wam naklejki na paznokcie, które naprawdę dają bardzo podobny efekt, nakłada się je łatwiej. Mi na przykład udało się takie walentynkowe zdobyć przez przypadek w sklepie dziecięcym Toys R Us. Zapłaciłam za nie $5. Są naprawdę słodkie i wykorzystałam parę naklejek przy zdobieniu na prawej dłoni, ale to efekt końcowy zobaczycie później.
Tak jak przed sekundą wspomniałam, zabieram się do malowania napisu Love na tym paznokciu, do czego będzie mi potrzebny pędzelek do zdobień. Ten jest akurat z firmy Eclair. Nabieram odrobinę na koniuszek pędzelka i zaczynam tworzyć napis. Tutaj nie jest potrzebny mój komentarz, po prostu zobaczcie na filmie, jak mi to wyszło. Tak jak na pewno zauważyliście, zakończyłam literkę E takim fikuśnym zygzaczkiem i domalowałam jakby balonik w kształcie kolejnego serduszka. Utwardzam to w lampie, pokrywam topem i ten paznokieć również mamy gotowy. Został ostatni. Dla tego paznokcia przygotowałam coś specjalnego. Już widzicie, pojawiły się pojemniczki z ozdobami na paznokcie, ale zanim do nich przejdziemy, to trzeba pokryć ten paznokieć dwoma warstwami tego jasnego różowego, pokryć to wszystko topem i utwardzić. Zanim przejdę do ostatniego zdobienia, to najpierw, jako że wcześniej tego nie robiłam, przetrę cleanerem warstwę dyspersyjną z każdego z 5 paznokci. Za chwilę ściągnę rękawiczkę i pokażę Wam, jaką propozycję na ostatni paznokieć mam dzisiaj dla Was. Powiem szczerze, że trochę zaryzykowałam, gdyż coś takiego robiłam pierwszy raz w życiu, ale powiem Wam, efekt końcowy mi się nawet spodobał. Jest trochę taki przesadzony i przesłodki, ale przecież mamy walentynki. Korzystając z okazji, że już jestem przy kamerze i w miarę złapałam ostrość, to pokazuję Wam stylizację z prawej dłoni, gdzie wykorzystałam właśnie te naklejki. Zobaczcie, wygląda całkiem, całkiem chyba.
Nie przeciągam już i zabieram się do robienia tego wypukłego serduszka. Zaczynam od prezentowania Wam potrzebnych materiałów. Potrzebny jest klej do tipsów z firmy eclair, ponieważ fantastycznie na niego przyklejają się cekiny Swarovskiego. Oprócz tego bardzo pomocny jest ten długopisik z firmy Crystal Katana, który jest zakończony woskową końcówką, do której bez żadnego problemu przykleja się każdy kryształek i dzięki temu ułatwia nam to osadzanie kamyków na paznokciu. Jeżeli chodzi o doklejanie kryształków, to ja zwykle robię dwie, maksymalnie trzy kropki kleju i tak jak macie na filmie, po prostu nakładam te kropki kryształki. Potem drugą stroną tego długopisu mogę sobie ustawić tam, gdzie chcę. Naprawdę fajny przyrząd. Nakładam kamyki na kształt serduszka, tak jak widzicie na filmie. Jeszcze chyba nie wspomniałam o tym, że jest to rozmiar piątka i zakupiłam je w eclair. Teraz muszę poczekać, aż klej mi wyschnie. Do środka mojego trójwymiarowego serca będę wyrzucać ozdoby, takie jak brokat, jaki mam, czy takie maluteńkie serduszka, które znalazłam u siebie w kolekcji, gdzieś tam w ozdobach. Teraz w środek naszego serca nakładam odrobinę topu, tego co używałam wcześniej, i wsypuję na niego odrobinę brokatu, a także umieszczam te mniejsze serduszka z moich ozdób. Tak jak widzicie, mieszczą mi się zaledwie trzy te małe. Utwardzam to w lampie. Pokrywam to ponownie już większą ilością topu, aby tak to serce rzeczywiście mocno odstawało. Utwardzam w lampie i gotowe. Pozostaje mi teraz tylko opiłować brzegi paznokci, otrzepać je z pyłu i nałożyć oliwkę. Moja stylizacja gotowa.
Cześć ponownie, to jeszcze nie koniec filmiku, mianowicie mam dla Was małą niespodziankę. Z okazji walentynek spośród moich subskrybentów wylosuję 14 osób, które otrzymają ode mnie pocztówkę z miejsca, w którym mieszkam, czyli z Miami. I za chwilę, jak tylko skończę nagrywać ten filmik, pójdę losować te osoby, także Wy, jak już oglądacie ten film, to zwycięzców znajdziecie w opisie pod tym filmem. Trzymam za Was kciuki. I jeżeli jesteście wśród tych 14 osób, to spodziewajcie się ode mnie maila z zapytaniem o Wasz adres. Zdaję sobie sprawę, że są to tylko pocztówki, ale mimo wszystko mam nadzieję, że te osoby się ucieszą, bo mi na przykład sprawi dużo radości wysyłanie tych kartek. Ja już się z Wami żegnam, dziękuję, że obejrzeliście ten filmik do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że zobaczymy się w kolejnym. A jeżeli macie ochotę, to dajcie znać w komentarzach, co myślicie o mojej dzisiejszej stylizacji, jak i o każdym z wzorów, jakie Wam dzisiaj zaproponowałam. Ja uwielbiam czytać Wasze opinie. I tyle ode mnie. Całuję Was gorąco, przesyłam dużo miłości, nawet mówi o tym dzisiaj moja bluza, ale nie wiem, czy ją Wam wcześniej pokazywałam. Chyba nie. Keep loving. Buziaki. Pa!